Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, kochana mamo, co nie, kochana mamusiu, czas w tym no tym odcinku ja wam pokazać coś ciekawego co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech ci będzie co nie, kochana mamo, co nie, no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, co nie, kochana mamo, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, czas zrobić to co mamy co nie, no to okej, co nie, kochana mamo. Czas ci coś jeszcze pokazać co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie lolek, gdzie my w ogóle jesteśmy, albo raczej kim my teraz kurwa jesteśmy, czemu my wyglądamy jak szczury z tej no tej bajki Mój mały szczurek, albo moja mała myszka, czy jak to tam nazywają co nie, ale dobra, ten tego teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie lolek, no to chodźmy my ten tego. Dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, co nie lolek, ale dobra ten.
Tego teraz co nie Lolek, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, co nie Lolek, chodźmy my ten tego iść się tam o tam przejść, co nie, no to okej, niech ci tak to teraz będzie co nie Lolek, no to okej, chodźmy my się przejść po tym dziwnym świecie, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego co nie łysy, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, ale dobra łysy, nie wiem ja też gdzie my jesteśmy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, no to chodźmy my może ten tego iść się tam dalej przejść po tym no tym dziwnym świecie co nie łysy, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie łysy, chodźmy my się przejść co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, czas wam teraz pokazać co robi może poza Łysym i Lolkiem, no na przykład Biceps, Kazio i Baten co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie. No to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, no to czas wam ich wam pokazać co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego do dzieła co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie.
No to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech ci będzie, co nie, no to czas ich teraz wam ich teraz pokazać, co nie, no to okej.
No to dobra, Baten i Kazio, co nie Baten i Kazio, no to ja tam widziałem, jak Łysy i Lolek weszli do tej no tamtej dziury, pam drugentacie to czy nie, ale dobra, skoro tam wszedł Łysy i Lolek, no to może my ten tego my też tam o tam chodźmy my, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, czas to teraz zrobić, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie. Baten i Kazio, chodźmy my do tamtej dziury ich poszukać, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie Łysy i Lolek, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie Baten i Kazio, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie biceps, no to co, no to teraz ten tego chyba czas ten tego iść teraz tam, gdzie mamy, czyli do piekarni Pawełek po pączki z mięsem, oj, co ja mówię, do tej no tej dziury, po to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech ci tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech ci tak to teraz będzie, co nie biceps, no to ten tego. Teraz czas chyba iść tam, gdzie mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech ci będzie, chodźmy szukać Łysego i Lolka, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to co my ten tego my robimy, moi koledzy i przyjaciele, co nie, no to co idziemy my ten tego iść teraz szukać Łysego i Bicepsa, czy nie, no mi to teraz powiedzcie, bo Łysy i Lolek gdzieś nam uciekli przez tą dziurę, lepiej żebyśmy ich odnaleźli, bo jeśli nie i coś im się stanie, to my będziemy na policji, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego.
Dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie chłopacy, chodźmy my ten tego iść tam ich teraz szukać, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to teraz ten tego czas chyba ten tego teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz na koniec ten tego no odcinka to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, czas ten tego zrobić dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, co nie ale dobra, czas teraz ten tego zrobić my to co mamy co nie no to teraz papa do następnego odcinka co nie no to teraz ten tego papa do następnego odcinka no to teraz papa cześć do następnego no to teraz papa do następnego no to teraz papa do widzenia do następnego no to papa teraz co nie no to teraz papa do widzenia no to papa no to elo elo elo.